Bioagra przygotowuje 40-tonowy pochłaniacz zapachu.
Przygotowujemy się do tego, żeby zamontować na terenie zakładu tak zwaną płuczkę etanolu.
Finans poleca Nysę.
System redukcji natężenia zapachu pochodzącego z fermentacji opracował na zlecenie Bioagry S.A. zespół polskich i amerykańskich ekspertów. Rozwiązanie składające się z tzw. płuczki etanolu i urządzenia do utleniania katalitycznego powstało w oparciu o badania prowadzone na terenie zakładu i w jego okolicy. System redukcji natężenia zapachu pochodzącego z fermentacji opracował na zlecenie Bioagra S.A. zespół polskich i amerykańskich ekspertów.
Startujemy z przygotowaniem do uruchomienia systemu redukcji natężenia zapachu. To jest zagadnienie, które bardzo interesuje społeczność lokalną. Przygotowujemy się do tego, żeby zamontować na terenie zakładu tak zwaną płuczkę etanolu, która pozwoli nam bardzo mocno zredukować ilość etanolu, który się unosi z procesu fermentacji. Dzięki temu będziemy mogli tą pozostałość, tą resztkę dopalić w takim tak zwanym procesie utleniania katalitycznego przy użyciu grzałek elektrycznych. Efekt końcowy ma być taki, że zapach, ten taki charakterystyczny zapach, który czasami się unosi wokół zakładu, praktycznie zniknie w ogóle.
A tak prostym językiem, żeby każdy zrozumiał, to ten etanol, czyli alkohol, jest nośnikiem zapachu, jak wszyscy wiemy, tak?
Etanol jest substancją, która sama z siebie pachnie i wchodzi dosyć szybko w reakcję z różnymi innymi zapachami, które się unoszą w przyrodzie i potrafi powodować wzmocnienie na przykład niektórych zapachów, ale generalnie sam z siebie, tak jak wokół piekarni czy wokół zakładów takich jak ten, które produkują etanol, czuć ten specyficzny zapach fermentacji, a to w gruncie rzeczy jest alkohol.
No właśnie, alkohol potrafi przechowywać i transportować zapachy, jak na przykład w perfumach. Widzimy na zdjęciach jakąś konstrukcję, aparaturę skomplikowaną do wyłapywania właśnie tego etanolu i redukcji zapachu. Kto to robi i kiedy możemy się spodziewać montażu i uruchomienia tego urządzenia?
Jeśli chodzi o tak zwaną płuczkę etanolu, ona dopiero do nas przyjedzie specjalnym transportem, ponieważ jest to bardzo duże urządzenie mierzące 20 metrów wysokości, ważące prawie 30 ton.
Zanim przyjedzie, my musimy przygotować miejsce, na którym ta płuczka etanolu stanie, czyli urządzenie ważące 30 ton musi stać na specjalnych fundamentach i takie fundamenty w tej chwili przygotowujemy.
Montaż płuczki według planu powinien nastąpić na koniec kwietnia bieżącego roku. W kolejnym miesiącu będą przeprowadzane testy i kalibracja instalacji z nowym urządzeniem. Pierwszych efektów można spodziewać się w okresie wakacji. Artykuły szkolne, szeroki asortyment opakowań, artykuły dekoracyjne i papiernicze, produkty AGD, hurtownia wielobranżowa Metro, Nysa, ulica Mickiewicza 26. Zapraszamy.